Zarazek, bananek, szkapa i dzbanek, tak to jest Zarazek, witam, jestem Zarazek dwa tysiące, a to jest pierwszy odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft Alpha, what the fuck? To będzie specjalny dzisiaj odcinek, więc przedstawiam wam mój oryginalny świat w Minecraft Alpha. W wersji, nie pamiętam już jakiej, ale chyba V jeden kropka dwa kropka zero, coś tam. Ale się zobaczy. <coughs> O, wybaczcie, bo znowu kaszel zostaje. Ach, życie. World jeden. trzy przecinek trzydzieści osiem megabajtów. No nie za dużo, ale jest. Tak. Bardzo dużo mamy teraz serii z Minecrafta. Będę robił tak, że jeden dzień to, drugi dzień to, trzeci dzień to. Też niedługo tą, yy, tą wyspę będę musiał dokończyć. Wyspa przetrwania. No i widzicie. To jest alfa. Widzicie, nawet jest inna ta skrzynka. <coughs> Zobaczcie. To jest Minecraft Alpha V jeden jeden dwa. Przekośnik zero. Dzisiaj się udało redstone zdobyć. O, czapeczkę założyłem. <clears throat> To założę. Tak. Dzisiaj redstone znalazłem nareszcie. O, żelazo się przetapia. Tutaj mam takie coś. I tutaj mam druga kopalnia. To zaraz wam pokażę. Zacznijmy od tych... Od tego, że gram teraz na Peaceful, więc... Ale będzie wersja na Easy, więc się nie martwcie. Dobra. Jedziemy. Kamień, węgiel, yy, jedzenie, yy, różne rzeczy. Cegły nawet mam. Jeden znalazłem dzisiaj trochę. Patrzcie, ile znalazłem piasku dzisiaj. Czy pozbierałem sobie przedmioty do roli, bo w ogóle piasku nie miałem, więc wiecie. Redstone dzisiaj znalazłem. Przedmioty z potworów. No nie gram, więc daję na razie tylko te yy, yy, piórka. Drewno, dużo drewna. Żelazo, złoto i diament. Diamenty dzisiaj znalazłem, ludzie! Woohoo! Diamenty dzisiaj znalazłem. I ziemia. Dobra. Tutaj mam nieskończone źródełko. O, to jeszcze trochę złota. Przetapiałem drewno, bo mi troszeczkę szkoda było węgla. Wiem, wiem, tu, wiem, że nie opłaca się przetapiać drewnem, ale ostatnio mam tak, że przetapiam takie mniejsze rzeczy. O, sześć złota. Dużo.
Dobra. To jeszcze się przytapia żela żelazo. No, to już wam pokazywałem, no to teraz... No, no w tej kopalni nie ma co pokazywać, bo tutaj jest... No tutaj też, bo tutaj tylko do diamentów szukam, bo... Yy, bo to nie da się, yy, jak, jak naciskam F trzy, to też tylko takie coś pokazuje. Nie ma, yy, że dwunasty poziom czy coś. Tylko po prostu jak byłem nad bedrockiem ostatnim, to se, to se yy, poszedłem dalej do dwunastego, po, policzyłem do dwunastu i tam kopałem i znalazłem, jestem właśnie i dobrze mi idzie. Tutaj mamy właśnie drzewka i w ogóle tutaj się spełnią, pod, tutaj się spełnią te yy, zwierzątka, więc też jest fajnie. Dobra, teraz to. Przejdźmy do trzeciej kopalni. Już trzecia. Coś tam było? Nie. Myślałem, że owca. Tak. Tutaj i tutaj jest trzecia kopalnia, w której mamy takie coś. I tutaj. No. No a tam to nie będę wam pokazywał, po prostu się przekopuję. Dobra. Ale to, co wam przed chwilą pokazywałem, to to była moja pierwsza baza, że tak powiem. To pójdziemy teraz tą dróżką, która jest dość dziwna. Macie, pewno nic tutaj nie widzicie, bo to jest alfa jednak. Alfa stara wersja. I patrzcie, co kiedyś było można zrobić. Łodzia! Uderzało się i dostawało się wełnę. Ale wełny nie potrzebuję, mam od groma. O ja! Patrzcie! Teren prywatny! Wyłazić. Ktoś jeszcze? Ty. Dobra. Dom zarazka. <laughs> Tak. To jest pry, pry, teren prywatny, nie umiecie czytać. O, mój basenik. O, dar natury Czesław. Kolejne drzewo z, z dar natury. Tutaj mamy moją... Tak, pięknie. Skórę. Skórę sobie na razie schowamy. Wchodzimy. Tutaj chyba nic nie przystawiałem. Nie. Tutaj mamy takie rzeczy. Tutaj schowamy już nawet. I tutaj patrzcie, dziesięć złota jeszcze. To jeszcze wsadzę to jajko. Jajko jest bardzo rzadkie w tej wersji, więc cieszę się, że w ogóle je mam. No. Idziemy na dół.
Tutaj jest do robienia toru, bo to jeszcze skończyłem. Sprawdź, zobaczycie, dokąd to prowadzi. Patrzcie, stare boostery. Oj. I... Nie! Ugh. O Boże. I wszędzie już pojechał. I ta jedna się sprintować w tej wersji, więc nie ma jak sprintować, więc wiecie. To co, ja to nie zrobiłem? O, dziwne. Boostery były bardzo fajne. No i tutaj prowadzi tylko do takiej ściany. Tak mam nadzieję, że bez nas nie odjedzie, jak będziemy wracać. No, by tylko spróbował. I uhu! Widzicie, jak szybko się jechało? Wow, boostery to były coś. To było coś. Jakieś cosie to były, ale były super szybkie cosie. No i tutaj piecyki. <clears throat> Zobaczcie. Dobra. To jest to. Ach, nie to, jak mnie te owce denerwują. Ale tego nie chcę. Teraz idziemy za tymi pochodniami. O, dzień się robi. <clears throat> Tak dobrze. Przynajmniej będziecie więcej widzieć niż teraz. No chyba, że tylko przy pochodniach jest tak jasno. Nie, dzień się robi naprawdę. O, kurczaczki. To jest teraz zrobione na Minecraft Indev, ale później zacząłem grać to w Alfie. No bo widzicie nawet, że jest tak troszeczkę inaczej. A to dlatego właśnie, że to jest na Minecraft Indev. Jest takie klasyczne, ale to już się zaczyna Minecraft Alpha. No już powoli się zaczyna, bo już takie jaskinie i w ogóle wszystko. To już się upodabnia bardziej do tej now, nowszej, czyli alfy wersji. No, już się rozjaśnia. Gdzie była ta pochodnia? Widziałem gdzieś. Nie, to była roślina. Tak. O. O, jak jasno teraz. <clears throat> No, przynajmniej nie będzie ciemno.
Yy, o, tutaj kolejna. Tylko na górę muszę iść. O, tam jest następna. No, bo ja tutaj szedłem po to, żeby znaleźć piasek, bo, piaska, bo, pia, bo piasek jest bardzo rzadkim, yy, znaczy w Minecraft India był bardzo rzadkim surowcem. Tylko jak się, tylko jak się rodziliśmy, to, to mieliśmy piasek, bo zawsze się na piasku rodziliśmy. E? A tak, bo podpalałem drzewo. Zapomniałem drewna chyba zabrać. Trudno. I tutaj, tutaj był wszędzie piasek. Wszystko wykopałem, oprócz tego jeszcze. Kopiemy już. Skoro tutaj jesteśmy. Ja to dzisiaj wszystko zrobiłem, bo mi się nudziło. Dobra. Oj, też trochę kopałem, ale to już sobie odpuszczę. No i tutaj był, tutaj właśnie znalazłem glinę, zaraz wam pokażę gdzie. Właśnie tak jeszcze powinienem patrzeć za gliną, czy tutaj jeszcze nie ma. No chyba nie. I tutaj właśnie, tutaj była glina. Tutaj była glina. Dużo. Jak na tą, jak, jak na tą wersję, to strasznie dużo. Tak. Jeszcze były jeszcze jedna pochodnia, bo widziałem. Takie prowadzące jeszcze dalej. Znaczy nie widziałem, tylko no, robiłem takie. Ho. Gdzieś były, ale gdzie? Nie mam pojęcia. Tak tutaj kopałem <clears throat> dyrta. No dobra, nie muszę wam pokazywać tam tej kolejnej dróżki, którą mówiłem wam, że tam są jeszcze pochodnie. Owca. Dobra, to, to już zetnę, bo zaraz będzie normalnie tutaj. Czyli to straszyła, będę cały czas chodził. O.
Oddaj to palące się drewno. Dziękuję. Kiedyś w Minecrafcie drewno paliło się wiecznie, podobnie jak teraz w receptach. No. Więc co, to by był już koniec. Następnym razem tak, wam powiem, co będzie. W następnym odcinku zaczniemy od pierwszej wersji Minecrafta, yy, Alpha. I co pięć chyba odcinków będę robił update i będę wam mówił, co nowego się, co nowego dodali do jakiejś tam wersji. Tak. Więc się, my się tak umawiamy, znaczy to na pewno nam wyjdzie. Niemożliwe, żeby nie wyszło. Moim zdaniem niemożliwe. Więc super. Tylko wrócimy jeszcze do naszego domku. Znaczy do mojego domku. No ta wersja nie powinna mi jakiegoś tam problemu. Yy, nie powinno, nie powinno być z nim, z nim problemu na, na easy, no bo tutaj nie ma Endermanów, co, się, co z tego się bardzo cieszę, bo Endermany najbardziej denerwują w tym Minecrafcie, który, który teraz jest. A i właśnie widzicie, że nie ma mięsek też w tym Minecrafcie, czyli jak spadniemy, to, to nie będą nam się odradzać, tylko to, to jest troszeczkę bezpieczniejsze, bo musimy szybko zjeść mięso, żeby nam się załadowało. A wtedy szybciej mogą nas zabić, ale... Słuchajcie, ile owiec tutaj? Ja! O, już przechodzę w inne, bo już nie ma tutaj drzew. No, że to przy swoim domku. O, patrzcie. Wszystko jest. Ta wełna, patrzcie, jeszcze jest. Oj, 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 Minecraft. Minecraft. O, Minecraft. Dobra, więc ja was żegnam. A właśnie, jeszcze jedna ciekawostka. Czemu jestem Steve'em? Czemu nie mogę robić na dwa razy F pięć, bo i nie mogę się pokazać. Czemu? Ludzie, czemu? Dobra, już wam mówię. Czemu nie mogę tak zrobić? Ponieważ... Yy, no bo to jest starsza wersja, to po pierwsze. A po drugie jestem Steve'em. Czemu? Nie chcę, nie chcę jakoś załadować mojego skilla w tej starszej wersji, więc to też jest trochę dziwne. I mam nadzieję, że, <clears throat> że wam się... Zobaczcie, mam naprawdę straszny kaszel. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za oglądanie i na razie, do następnego odcinka.